Wariacie, lecimy z drugą częścią najlepszy playstylów w grze EAFC 26. Dobra, to bez zbędnego pierdolenia lecimy. A mamy kolejny playstyle, jakim jest Quick Step. No gracz z tym playstylem ma motorek w piździe i zakurwia niczym Robert Kubica. Dobrym grajkiem będzie tutaj Kylian Mbappé lub Vinicius Junior. Następnie mamy Bruisera. Karta posiadająca ten playstyle może odpychać zawodnika obok siebie z podwojoną siłą i jest to w chuj OP. Dobrą kartą tutaj będzie Stam lub Vidic. A ty jeżeli marzysz o którejś z tych kart, ale nie masz coinsów na to, to obczaj sobie naszego dojebanego ClutchBota. To bot, który automatycznie kupuje karty z rynku transferowego po korzystnych cenach i przede wszystkim ma automatyczny system stopowania co jakiś czas, dzięki czemu unikamy soft banów itp. Również ma funkcję automatycznego wystawiania kart na rynek transferowy, abyś mógł od razu zarabiać. Link do Discorda w bio. Dawaj wariacie znać w komentarzu, jaką następną serię robić. Pozdro!